Hej kochani, witam Was, moi drodzy, na kanale Time Traveler. Dzisiaj jest czytanie dla wszystkich numerologicznych trójeczek na miesiąc sierpień. Króciutko Wam tylko muszę na wstępie wytłumaczyć to, że od tego miesiąca sierpnia będą na tym kanale dokładane właśnie czytania w taki sposób, czyli będzie pod kątem właśnie numerologicznym. Dlatego, żeby to nie kolidowało z tym moim oryginalnym kanałem, ale nie będę tutaj jakby nad tym się zbyt długo jakby roz, rozgadywać, dlatego, że nie o to chodzi, tylko chciałabym tutaj Wam o tym powiedzieć, bo wiem, że część z Was już jest zasubskrybowana do tego właśnie mojego normalnego kanału, oryginalnego, a tutaj dopiero niektóre osoby dochodzą, więc Um, będzie, po prostu będą te rozłożenia trochę inne niż na tym właśnie drugim kanale. Ok, zaczynamy i teraz tak, dla Was moje trójeczki na ten miesiąc. E, macie zmianę i to bardzo dużą. E, karta wieży Wam się pokazała i to ma być taka główna energia e, tutaj dla kogoś z Was. E, zmiany takie nagłe, zmiany, których się nie da kontrolować lub takie, które muszą jakby ujrzeć już w końcu światło dzienne po jakimś jakby nadmiernym ignorowaniu jakiejś sytuacji, dlatego że było tak łatwiej, że jeszcze była jakaś nadzieja, a więc tutaj ta karta mówi o tym, że no, trzeba zamknąć niektóre tematy. Możliwe, że to się i tak pozamyka z Waszą pomocą lub i bez, ale to jest konkret, ok? Tutaj się jak coś rozwali, to po prostu um, na nowo będzie trzeba to budować. I to jest dobre, dlatego że e, te zmiany w jakiś sposób też budują e, naszą własną przyszłość i rozwijają, więc tutaj się nie bójcie, że to jest wieża, absolutnie, bo może to być różnego rodzaju wydarzenie, ale właśnie tak pod, w podtekście zmiany takiej konkretnej. Nie utrzymywanie czegoś bez końca w takiej energii chybotliwej, ok? Karta, która mówi o tym, co miałoby wpływ z przeszłości i macie kartę ośmiu buław, jakieś podróże, jakieś zmiany, jakaś dynamika. Karta, która przyspieszała coś bardzo, to było coś dynamicznego, co się wydarzyło. Możliwe, że tutaj było to, dotyczyło to raczej um, tematu pracy, ofert pracy, bo to są, to jest karta, kiedy się rozsyła jakieś oferty i w związku z tym przychodzą odzewy, więc bardzo duża szansa, że to było powiązane z jakąś konkretną sprawą typu właśnie praca, coś, na czym Wam bardzo zależało, żeby się ruszyło i tak jakby było powiedzmy przez długi czas nic, to ta wieża właśnie mówi, że tu się coś otworzyło, ok? I tutaj zaczęło coś się dynamicznie ruszać. No oczywiście powoduje to też duży chaos w związku z tym, bo tak jakby w tym samym momencie kilka różnych no, odpowiedzi mogłoby się pokazać i wtedy jest tak jakby trudno troszeczkę też wyłapać tą najlepszą, więc tam jest ta energia ośmiu buław i tak jak mówię, szybkość, e, jakieś e, nagłe działanie, jakaś ekstra energia właśnie, powiedzmy właśnie dopływ jakichś ofert, e, komunikowanie się jakieś bardzo intensywne i tutaj, ponieważ wy macie kartę um, Królowej Mieczy i Króla Mieczy, no to oni tutaj są bardzo tacy intensywni, bardzo komunikatywni i bardzo jest duża szansa na to, że jeśli nie w pracy, to poznaliście kogoś w swoim życiu, e, kto jest na tej samej jakby sferze e, no, inteligencji, ale to też mi bardziej chodzi pod takim e, aspekt, e, kierunkiem takim, kiedy wymiana tych informacji jest bardzo taka, wiecie, na wysokim poziomie, że naprawdę te dwie osoby się świetnie dogadują, świetnie się rozumieją, ale tak samo szybko potrafią się skłócić, ok? Więc tutaj jest taka, wiecie, dwie bardzo inteligentne osoby, które jakby zawsze stawiają czoła e, rywalom i się nie boją, ok? Tutaj, ponieważ Królowa Mieczy jest zawsze pokazywana jako singielka albo taka osoba, która jest bardzo niezależna, no to mamy tak samo w odpowiedzi tego Króla Mieczy. Świetna para, gdyby były te dwie osoby połączone, ale jeśli by stanęły ze sobą w jakąś konkurencję, która się tutaj zresztą pokazała, no to, no to mogą się sypać iskry, że tak powiem, i to wtedy w tej wieży też te iskry się pokazują, um, no, że niestety zgrzyty mogą być, ale to jest dla tych osób, które by miały faktycznie jakieś powody do tego. <clears throat> I teraz tak, w, w tej karcie obecnej sytuacji, tak jak powiedziałam, mamy Królową Mieczy. Ktoś bardzo inteligentny, ktoś bardzo zaradny, kobieta, która się przede wszystkim rozsądkiem i analizą sytuacji yy, kieruje. Ktoś, kto ma niesamowitą wiedzę, ktoś, kto ma zasady, których nie łamie. Nie za łatwa osoba, yy, jeśli chodzi o takie kontakty personalne, ale i tak samo i w pracy też może być bardzo wymagająca, ale równocześnie też i od siebie, więc to nie jest taka łatwa, lekka energia, ale równocześnie świetna, lojalna przyjaciółka, taka, która zawsze powie prawdę, nie będzie kombinować za plecami, czyli tutaj jest ktoś taki dosyć fajny. No, mogłaby się nam pokazywać na przykład kobieta oczywiście, która jest na zasadzie teściowej i to też wtedy przechodzi, ja tak przykładem Wam tylko mówię, bo to nie o to chodzi, żeby tutaj teraz teściową oczerniać, bo też są fajne, przecież wiadomo, ale to jest ktoś taki właśnie na tej zasadzie, że ja wiem lepiej, ok? Nieważne co ty, ale ja wiem, bo ja więc dłużej żyję, bo ja mam większe doświadczenie i tak dalej, więc tutaj mogłoby tak być, że no w zależności od sytuacji będą plusy i minusy, jak zawsze w życiu, tak samo i w kartach tarota. Teraz karta, która ma mówić o najbliższej przyszłości. Mam kartę siedmiu buław i ta karta siedmiu buław pokazuje konkretnie walkę. Walka, która mówi o tym, nie ustąpię, dlatego że mam rację. Nie pozwolę zmusić mojej osoby do tego, czego ja nie chcę zrobić, ok? Ja mam swoje zasady, ja ich nie będę łamać. Karta, która mówi o tym, żeby twardo trzymać swoje granice i je wyznaczać, ale równocześnie nie pozwalać się też ograniczać, ok? Przez otoczenie, przez te ich, powiedzmy, jakieś zasady, żeby nie pozwolić na to, żeby ktoś przekraczał tutaj tych granic waszych własnych. Tu jest karta, która mówi o tym, że ja kogoś bronię. Kogoś, jakiejś sytuacji, być może jakichś interesów. I bardzo jest możliwe, że tutaj mogłyby się pokazać jakieś nawet te przeszkody w tej miłości, no ale to wtedy wy o tym będziecie wiedzieli. Jednak jest spora szansa, bo jak dla mnie tutaj na moją intuicję jest też pokazane, że w sprawie tej kobiety wstawi się właśnie mężczyzna i ją będzie bronił, ok, w jakiejś sprawie, lub ona będzie musiała się bronić przed nim, więc tutaj cały czas patrzcie pod swoim kątem. Silna energia Króla Mieczy mówi o tym, że są decyzje, jest konkret oparty na prawdzie, ok, więc tutaj to jest bardzo ważne. Ta karta też pokazuje jakieś urzędy, urzędników, jakieś osoby, które są na wysokim stanowisku, które kierują się jakimś prawem, ok, więc tutaj mogą być różnego rodzaju instytucje um, urzędowe, czy jakieś państwowe i wtedy wy będziecie wiedzieli, a bardzo silny mężczyzna, który um, jakby Nie tylko poprzez jego stanowisko i doświadczenie, ale ogólnie jakby po, um, okazywanie mu szacunku będzie bardzo dobrze odbierane, ok? Więc tutaj zwracajcie uwagę, gdybyście mieli z kimś takim do czynienia, ale tak naprawdę ta karta ma bardziej powiedzieć o was samych, na to i do tego rozłożenia, więc być może dzięki tej wieży ten król mieczy zacznie też łamać te swoje zasady, bo no, może tak być, że coś wpłynie jednak na zmianę decyzji, którą on też tutaj miał podjąć i do której był na przykład bardzo przekonany i zdecydowany. Teraz karta, moi drodzy, przeszkód i właśnie tu jest brak wiedzy. Brak wiedzy, karta iluzji, karta zdrad, karta e, tajemnic, więc e, no, sporo tej energii i jako przeszkody by nam się właśnie pokazywało to, że nie do końca wszyst- o wszystkim wiemy, nie wszystko rozumiemy, e, a chcielibyśmy, ok? Więc tutaj mamy jakieś zamieszanie. E, ktoś być może coś chowa, być może coś ukrywa i wtedy będziecie no, wiedzieli, jeśli wy tego nie robicie, no to ta przeciwna energia. Karta, która mówi o największych lękach lub największych pragnieniach. Macie kartę gwiazdy, więc ona w, w tym samym momencie faktycznie rzeczywiście mówi o spełnieniu marzeń, o tym, że komuś na czymś zależy, na kimś zależy, e, chce coś w końcu dostać od tego życia e, i żeby się to spełniło. Tutaj osoba bardzo optymistyczna i ktoś, kto nie traci nadziei i e, wiary, że uda się zrealizować. No i macie jako zakończenie kartę dwóch kielichów, więc tutaj nie muszę dużo mówić, dlatego że to się uda, ok? Tutaj się Wam uda to połączyć, uda Wam się odkryć tajemnicę, uda się coś wyjaśnić, coś połączyć. E, karta kapłanki, która się pokazuje w dodatkowej karcie, e, jako wiedza, jako mm, intuicja taka bardzo głęboka, e, przyjaciółka, która mogłaby o tym powiedzieć, być może jakieś kanały tarotowe, które Wam też tutaj przyniosą jakąś wiadomość, informację i wtedy będziecie wiedzieli, um, co dalej zrobić, tak? Mam kartę głupca, macie bardzo dużo tych wielkich arkan, ale przede wszystkim ta wielka zmiana, dużo rozsądku, dużo takiej wiedzy. Nie ma tutaj takich kart, które by jakby sugerowały kieruj się wyłącznie uczuciami. Dopiero na końcu macie, że to wszystko zostanie połączone w piękną energię dwóch kielichów i szczęścia. I karta głupca, która też pokazuje to, że jest ten nowy początek, jednak jest ta nowa droga i no i też mogłoby być też w pracy ta nowa droga, dlatego że mam szóstkę monet, więc tutaj by, by, by były jakieś zarobki. Znak zodiaku raka, wodnika, rybek.
W dwóch kartach Wam się pokazała. Mm. Baran Wam się pokazał oczywiście. No i chyba tyle. Także czekam na komentarze, pamiętajcie, na lajki oczywiście, no i na te subskrypcje, które będą pozwalały na to, żeby ten kanał się e, piął wyżej, żeby był bardziej zauważalny, żeby więcej osób potrafiło go odkryć. Z góry wielkie dzięki, e, ściskam, pozdrawiam, no i do usłyszenia.